No cześć, wróciły klocki dinozaurowe Dinosaur World firmy M. Znalazłem fajny zestaw, który jest częścią zestawu osiem w jednym, których recenzję już mogliście oglądać na moim kanale. Tym razem mamy dziewczynę na takim motorze, pojeździe. Muszę przyznać, że bardzo fajny jest ten pojazd. Fajnie się toczy. Nie jest jakiś lekki. Postawię sobie tu minifigurkę. Kolory mi się bardzo spodobały. Jeżeli chodzi o samo składanie, to dostajemy ponownie taką małą karteczkę. Z tej strony mamy cały ten zestaw, a z drugiej strony mamy zestaw. Jak rozbierzemy stąd części, to dodajemy sobie do dużej dioramy. Dostajemy taki mały zestawik dodatkowej konstrukcji jakiejś wodno-leśnej. No klocki są oczywiście bardzo fajnej jakości. Pod tym względem ta firma nie ustępuje za bardzo Lego. Nawet kolorystyka pomarańczowa, myślałem, że będzie to bardziej ceglaste, ciemniejsze, tak jak jest na obrazku, ale tutaj jest bardzo taki żywy pomarańczowy kolor. Bardzo to fajnie wygląda. To mi się bardzo spodobało. Mamy tutaj też takie działko, które można zmieniać. Jeżeli chodzi o minifigurkę, to bardzo fajnie jest zrobiona. Znowu nadruk jest bardzo fajny. Nogi też. Nie ma szans, żeby spadły. No pod tym względem i pod względem jakościowym, no to firma Lego ma, no ma konkurenta w postaci właśnie firmy M albo L, bo oni robią bardzo fajne klocki, bardzo fajnej jakości, no i tanie. Za taką minifigurkę na motorze z, taką, z takim małym elementem roślinności osiem pięćdziesiąt to nie jest wcale dużo. A w mały, małym kosztem można uzyskać wszystkie te zestawy, bo one wszystkie kosztują podobnej cenie osiem pięćdziesiąt do dziesięć złotych. Więc jak zbudujemy całość, no to będziemy mieli fajną dioramę. Mamy trzy, cztery minifigurki, trzy dinozaury, cztery nawet, więc to już jest osiem zestawów. Wydamy około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu złotych, a mamy cztery dinozaury, cztery minifigurki, dwa pojazdy. Dla mnie rewelacja. Nawet w stu złotych się nie mieścimy. Szkoda, że to są podróbki.
No ale jakościowo nie odbiegają od klocków Lego, więc jeżeli kogoś to interesuje, to polecam ponownie tą firmę. Na nich się jeszcze nie zawiodłem, a jak możecie znaleźć na moim kanale, robią też inne fajne rzeczy. Mniej podróbkowe bądź w ogóle nie podróbkowe, jak na choćby Dragon Ball. Więc wychodzi im to całkiem fajnie, jak próbują coś robić samemu, ale pod innym szyldem. Widzę, że tutaj też trochę kreatywności własnej mieli, bo stworzyli coś nowego, ale podszywając się trochę pod Lego. A z drugiej strony, jeżeli nie są to kopie jeden do jeden, tak jak na przykład w zestawie z Batmanem, którym próbowali, tylko zmienili znaczek, próbowali skopiować, no to jest w porządku nawet. Co z tego, że dinozaur jest taki sam w logo, ale już, ale już nazwa się inaczej kształtuje, więc można na to przymknąć oko. Jakby jeszcze tylko opakowanie zmienili tego Owena z dinozaurem, to już byłoby w ogóle fajnie. I trochę inny wzór, ale no to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.